Witam, z tej strony Krzysztof Goliasz z firmy Computer Geeks Białystok. W tym filmiku przedstawię instrukcję wystawienia paragonu w przypadku, kiedy za zakupy klient płaci nam przelewem na kasie Farex Perła E. Przykładowo klientowi sprzedaliśmy glazurę w cenie pięciuset złotych. Zatem najpierw wprowadzamy kwotę pięćset złotych, następnie klawisz cena. Glazurę mamy zaprogramowaną przykładowo pod kodem numer dwanaście, zatem wpisujemy dwanaście i następnie klawisz P L U. Ponieważ chcielibyśmy na paragonie, aby był to paragon przelewowy, zatem mamy klawisz karta przelew, przelew jest zaznaczony kolorem zielonym. Zatem musimy wcisnąć klawisz zielony Shift i klawisz karta przelew. W tym momencie wystawiliśmy paragon przelewowy. Na dole paragonu jest potwierdzenie, iż klient przelewem zapłacił nam pięćset złotych. Dziękuję bardzo za uwagę.